Sobota, godzina siódma rano. Przyjechałem na grzybki. Samochodem jadę w swoją miejscówkę i zobaczcie, co ja tu dojrzałem. Takiego olbrzyma. No po prostu szok. Była już przerwa u mnie w grzybobraniu. Troszeczkę mniej było grzybów z powodu suszy, ale znów popadał deszczyk, dlatego się wybrałem i zobaczcie, od razu taki piękny prawdziweczek na starcie. Ale to nie wszystko, bo zatrzymując się tutaj, już dojrzałem, już do nich idę, zobaczcie, kureczki. Tu jest pierwsza, tu jest druga mała, ale tu jest jeszcze taka trzecia. Już wam ją pokażę, wyjmę ją z krzaków. Zobaczcie, jaka piękna. Trzy takie kury na samym starcie i prawdziweczek. No, piękny początek. Już wkładam to wszystko do samochodu, bo sprawdzam, <clears throat> czy to jest zdrowe. Kureczki zdrowiuteńkie. Jadąc na miejscówkę. Patrzmy, prawdziwka. Jest troszkę robaczywy, ale nie bardzo. Dlatego czuję, że się na suszenie powinno dać coś z niego wykroić. Ale widzę, że robale niestety ma w książce. No, także nic z niego nie będzie. Idą książką. Chociaż zobaczcie, taki kawałeczek zdrowiuteńki. Chociaż tyle. Dobra, początek niezły, jadę dalej. Zobaczcie, tam jest wiewióreczka. Uciekła, już jej nie widzę. Nie chcę jej płoszyć. Siedziała sobie spokojnie, to chciałem ją nagrać. Nie wiem, czy ją widzieliście. Spaceruję po tych moich miejscówkach. Powiem szczerze, że nic się nie trafiało do tej pory. Ech. Cały czas były albo stare spleśniałe grzyby, albo ich w ogóle nie było. Ludzi słyszę sporo, samochodów widziałem sporo. Aż wreszcie doszedłem na taką polankę z mchu. I zobaczcie, pierwszy krasnoborowiczek. Bardzo ładniuteńki.
O! Bardzo ładniuteńki, naprawdę. Wreszcie udało się znaleźć. Jedynie grzyby mam z tej drogi, co znalazłem. Tego wielkiego prawdziwka, to kawałeczek mam i kureczki. Nic poza tym. W lesie po deszczu jest wilgotno, ale ta grzybnia jeszcze się chyba nie zawiązała po tym deszczu. Trzeba poczekać jeszcze dzień, dwa. Miejmy nadzieję, że będzie ponowny wysyp. Żałuję, że w zeszłym tygodniu po tym wysypie byłem raz, liczyłem, że ten wysyp się na dłużej utrzyma. Następnego dnia już nie pojechałem. I niestety okazało się, że ten wysyp się skończył. Te ostatnie wyjścia to już takie zbieranie, sztukowanie. Nie ma takiego wysypu jak na poprzednich filmach, tak z miesiąc temu, albo ze dwa tygodnie chociaż. No nic, pospaceruję tu jeszcze. Zobaczcie, to jest właśnie przykład wielkiego krasnoborowika już spleśniałego. Olbrzym, ale niestety nikt tu nie przeszedł, nie zebrał go i spleśniał. To jest ta moja najlepsza miejscówka. Tu zawsze najwięcej się zbierało i patrzcie. Pierwszy krasnoborowik spleśniały. Tu jest pod spodem drugi krasnoborowik spleśniały. Nie wiem czemu, ale te wszystkie grzyby tu są popleśniałe. No nic. Trzeba pospacerować jeszcze chwilkę. A jak nie, to zmienię miejscówkę. Pojadę w taką miejscówkę, w którą w tym roku jeszcze nie byłem. Bo na tych moich... O co ja tu widzę? Co ja tu widzę? Zobaczcie. Jest krasnoborowiczek na żywo. A tu jest kolejny spleśniały. Ale tego się udało znaleźć. Także chociaż tyle, że na żywo trafiłem takiego. Gdzieś pojedyncze sztuki się trafiają, ale naprawdę jest bardzo mało. Bardzo wiele jest natomiast miejsc po spleśniałych grzybach i spleśniałych grzybów. No ale bierzmy pod uwagę, że to jest cały czas przed sezonem. Sezon się dopiero ma zacząć na jesieni. Także i tak tyle, co w tym roku znalazłem, bo tam kolejne spleśniałe mnóstwo grzybów. O, mam kolejnego coś. Już zaraz przejdę do niego. Nie wiem, czy to nie będzie kozak.
Tam zobaczcie, dwa kolejne spleśniałe. Dalej. Ale tu coś mam. To chyba będzie kozak. O. Niestety robaczywy. O, już widzę pięknego. Ten jest robaczywy, ale widzę pięknego małego krasnoborowiczka tam. Później do niego pójdę. Najpierw jeszcze obejdę moją standardową trasę. Czyli wejdę tutaj. Tu kolejny spleśniały. No tych spleśniałych to jest mnóstwo. Gdyby ktoś tu przyszedł wcześniej, o patrzcie. Kolejny. Kolejny. Tam trzy, cztery kolejne. Tu następny. Gdyby ktoś tu przeszedł, o tam, tam dwa kolejne. To naprawdę miałby sporo grzybów. Ale widać, że w tej miejscówce mojej nikt nie chodził. Tu ktoś ciął prawdziwki, bo są korzenie. To albo nie zbierał krasnoborowików, albo jak już chodził, to one były spleśniałe. Już przejdę tu jeszcze kawałeczek. Owadów jest mnóstwo. Tu zobaczcie, kolejny spleśniały. No naprawdę tak jakby nikt tutaj przez pewien okres w ogóle nie przychodził. A ja zmieniłem miejscówkę z krasnoborowików, udałem się na prawdziwki i tu nie przychodziłem. Jak widać, dużo grzybów zostało. Ale to się może rozsieją i na jesieni będzie ich dużo więcej. Miejmy taką nadzieję. O, tu zobaczcie, muchomorek piękny. Młodziusieńki. Coś tu widzę pod krzaczkiem. Co to jest? E, to też muchomorek. Myślałem, że czerwony kozak. Dobra, idę po tego krasnoborowiczka, co go widziałem. Jest maluszek. Także będzie trzeci w kolekcji. Owady się obudziły. No trudno. Ale widzę, że naprawdę trzeba tą miejscówkę zmienić. Także szybkim krokiem wychodzę w kierunku samochodu.
I pojadę na miejsce ciut późniejsze. Nie takie wczesne jak są tutaj. Może tam się rozpoczął już wysyp, bo do tej pory z tego co rozmawiałem ze znajomymi, to jeszcze nie było tam pełnego wysypu. Były takie delikatne, pojedyncze sztuki. A może teraz się trafi. O, widzę już dwa. Dobrze, tu muszę wejść, bo są ukryte za butelką. Zaraz wam pokażę. Spróbuję tam się dostać. O, patrzcie. Tu są te dwa krasnoborowiczki. Pierwszy jest tutaj. Już go podejmuję. A drugi jest tutaj. I to są młode. I to są młode krasnoborowiki. Muszę stąd wyjść, bo tu są gałęzie. Zobaczcie, takie dwa ładne krasnoborowiczki. No jakby takich był ze dwadzieścia chociaż, to już bym był zadowolony, bo by się zrobiło marnatkę. Chociaż słoiczek. No ale spacerek też jest ważny. Pochodzi się, posprawdza miejscówki. A tu co jest? Czyżbym miał prawdziwka? No tak mi się wydaje. No zobaczcie. Wygląda mi to na prawdziwka. I to jest prawdziwek. Ale obawiam się, że bardzo zrobaczywiały. Oczywiście. Uch, strasznie. O, chociaż tu. Tu jest szansa. Dobra, no, tu jest jeszcze dziurka. Dobra. Teraz już jest dobry kawałeczek. Na susz będzie. Także cztery krasnoborowiki, dwa prawdziwki. Po takich wynikach jak były, to aż wstyd. No ale cieszmy się tym, co jest. Mogło nie być nic. Liczę, że na tej drugiej miejscówce, jak przejadę, będzie ciut lepiej. Po dosłownie dziesięciu do piętnastu metrach dojrzałem znowu dużo spleśniałych grzybów, ale moim oczom, jak widzicie, te białe plamy to są wszystko spleśniałe, ale moim oczom ukazał się tutaj taki ceglaczek.
Także jest kolejny. Zdrowiuteńki. Tu jest jakiś wywalony, także go nie będziemy zbierać. Ale był kolejny. Tu zobaczcie, młode, stare, spleśniałe. Także grzybów coś jest. Rewelacji oczywiście nie ma, ale coś się trafi. Dobra, żeby nie przedłużać tego, kieruję się do drogi. Tu za kawałeczek jest droga. Jeszcze wzdłuż drogi pójdę w kierunku samochodu i uciekam stąd. Zobaczymy, czy zmienię miejscówkę, czy na tym na dzisiaj zakończę grzybobranie. To jeszcze się okaże, bo może pojadę w dwie miejscówki takie w odwiedziny, ale to tylko będę musiał pojechać do domu się przebrać, żeby nie jechać w dresach, tylko w krótkich spodenkach. I może pojadę dzisiaj w odwiedziny na zlot jeden, a nawet na dwa zloty. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Jak widzicie, po lewej stronie mam już tę drogę. Spaceruję sobie do samochodu i moim oczom w tej chwili ukazał się taki piękny prawdziweczek. Już idę do niego. Zobaczcie. O, tutaj jest taka piękność. Sprawdzimy, czy będzie zdrowy. Niestety. Teraz tych grzybów jest dużo mniej, więc owady szukają ich, żeby przeżyć i żeby się rozmnażać. Dlatego w większości są robaczywe prawdziweczki. No ale nic na to nie poradzimy. Taka jest kolej natury. Dobra, rozejrzę się tu jeszcze trochę, bo jak był jeden prawdziweczek, to jest szansa na więcej. Ceglaczków, których tu zawsze było najwięcej, w tej chwili w ogóle nie widzę. Zobaczcie, tutaj takie dziwne grzyby na pniu.
Dobra, jak coś jeszcze będzie, to się włączy. Zdążyłem powiedzieć te słowa o tu i w tej <laughs> chwili od razu spojrzałem i już mam coś, do czego musiałem włączyć kamerę. Już wam to pokazuję. O, zobaczcie. Taki piękny podgrzybeczek trafił się. Dlatego i co najważniejsze, zdrowiuteńki. Dlatego musiałem kamerkę z powrotem włączyć. Zastanawiam się, czy ją wyłączać, czy jeszcze poczekać, poszukać. Bo jak wyłączę, to standardowo za chwilkę coś jest. Tam kolejne spleśniałe. No dobra, nie ma nic. Nie będę tak przeciągał tego filmu. Chwilkę po tym podgrzybku, pod takim, zobaczcie, korzeniem, specjalnie na nim położyłem koszyk, znalazłem takiego wielkiego prawdziwka. Spróbuję go podjąć, chociaż nie spodziewam się. No nie ma za wiele dziur, ale zobaczcie, książka już zaatakowana. Także go wyrzucamy. Ale jest kolejny prawdziwek. Duży i to dosłownie, mówię, po chwili tylko wyłączyłem kamerę, pięć metrów przejść, przeszedłem i od razu się trafił taki prawdziwior. Jest piękny las. Jak te drzewa urosną, będą większe, to tu będzie super grzybobranie. Na razie jest trochę za gęsto, ale tak to będzie piękny las mchowy z takimi drzewkami. Chyba to są jodełki, więc naprawdę będzie fajne dochodzenie. Przeszedłem około dziesięciu metrów i zobaczcie, co ja tu trafiłem. Pierwszy ceglaczek, ale aż odstawiam koszyk, bo te zobaczyłem, jak już włączyłem kamerę. Patrzcie, to jest drugi, trzeci i czwarty. Cztery ceglaczki w małej odległości. To jest bardzo ładnie. Nagram sobie z nich szorcika i zaraz do was wrócę. Tylko jeszcze się rozglądam, czy nie ma ich więcej, ale nie widzę. Jestem już z powrotem. Podejmuję pierwszego tego ceglaczka. Zobaczcie, zdrowiuteńki.
Tu dwa kolejne. Ten pierwszy, zobaczcie, jakie ma autostrady ślimakowe. Śluz ślimaka na całym kapeluszu. Ślimaki tutaj po nim bardzo chodziły, pewnie go trochę objadły z boków, ale nie zjadły go całego na szczęście. No i tu dwa maluszki. Takie mógłbym zbierać cały czas. Przepiękne. No nic. Idziemy dalej. Patrzcie, jest kolejny maluszek. Teraz go dojrzałem. Także w tych mchach trafiają się prawdziwe, znaczy ceglastopory. Krasnoborowiczki. Muszę tu pospacerować. Na chwilę zostawię koszyk gdzieś na jakimś pniaczku i porozglądam się dookoła. Spróbuję wam coś jeszcze tutaj znaleźć. Kolonia kolczaków obłączastych. Jest ich tu całkiem sporo, ale ja ich nie zbieram na, w tym sezonie. Mam bardzo dużo kureczek, a, kure, a kolczaki to dla mnie takie zastępstwo za kurki. Jak kurek nie ma. Zobaczcie, tu są cały czas. Dlatego w tym roku zostają w lesie, bo nie ma sensu ich brać. Włączam kamerkę, bo wydaje mi się, że widzę ceglaczki albo ceglaczka. Z daleka mi się wydaje, że rosną dwa koło siebie. Dlatego idę do nich. Nie, to będzie jeden większy. O, zobaczcie, tu jest. Myślałem z daleka, że to będą dwa, ale jest duży jeden. Zabieramy go. Rozglądam się tu dookoła, czy nie widać więcej, ale niestety jest tylko pojedynczy. Dużo popleśniałych. Naprawdę dużo. A świeżych jest bardzo niewiele. Po raz kolejny w lesie spotykam muchomora bezwstydnego. Zobaczcie, tak on wygląda w słoneczku.
Poszukuję młodej wersji tego, czyli tak zwanych jaj, ale nie trafiłem jeszcze od momentu, kiedy zostałem poproszony o znalezienie ich, czyli muchomorów bezwstydnych w młodym stadium, i staram się je znaleźć. No niestety, jak to zwykle bywa, jak chce człowiek coś znaleźć takiego, co jest rzadsze, to wtedy, kiedy nie ma potrzeby, to trafia się tego bardzo dużo, tak jak w zeszłym roku. A w tym roku trafiłem jedno jajo i to jeszcze na dodatek przed informacją, żebym je znalazł. No nic. Pochodzimy. Się zbliżam do samochodu. Samochód jest tam trzydzieści metrów przede mną. Za chwilkę wychodzę z lasu i zmieniam miejscówkę albo pojadę do domu, jeszcze nie wiem. Cały czas się waham, bo grzybów nie ma, a owadów jest bardzo dużo. Tu mnie ciekawi, bo jest taka dziura, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, taka wielka dziura i to z folią jeszcze. Nie wiem, czy jakieś zwierzę sobie wykopało, czy nie, ale lepiej nie przeszkadzać, jakby to miało być zwierzę. Dobra, ja to już wychodzę. Jak widzicie, już jestem przy drodze. Zobaczcie, nawet tu są spleśniałe krasnoborowiki. Idę, jadę gdzieś, jeszcze nie wiem gdzie, zobaczymy. Także trzymajcie się. Pozdrawiam cieplutko. Tu macie widok grzybów. Same krasnoborowiki. Ciut inny. No zobaczcie, kolejny, kolejny. Same spleśniałe. Zmieniłem miejscóweczkę. Przyjechałem całkowicie w inne miejsce. Ale zobaczcie, jaki tu jest piękny las. Na razie nic się nie trafiło, ale dopiero wszedłem, więc pospaceruję troszeczkę. Przejdę swoje miejscówki i zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Jakby coś było, to się włączę.
Wychodzę już z lasu. Przeszedłem tutaj całą miejscówkę. Zrobiłem ze cztery kilometry i nie było żadnego grzyba do zabrania. Nic, jednego starego prawdziwka trafiłem i nic poza tym. Dlatego wracam do domu, bo to nie ma sensu. Dopóki nie zawiąże się nowa grzybnia, bo deszcz był, kałuże są, ale dwa, trzy dni trzeba dać jej na zawiązanie się. To na razie odpuszczam grzybobrania. Zobaczymy po kilku dniach. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, na razie.